Pan doktor chyba nie jadł śniadania, więc pozwoliłam sobie przynieść taki wczesny lunchik. Jaki tam risotto z kurkami, krewetki w winie, ośmiorniczki.
Ty to wiesz, jak mnie zaskoczyć.
Jak każda dobra żona.
Cieszę się, że przyszłaś. Strasznie ciężki ten dzisiejszy dzień.
Wiesz, Marcin, że ja mogę się tylko domyślać, co ty przeżywasz. Ale chciałam, żebyś wiedział, że naprawdę wszystko bym dała, żeby to się nigdy nie zdarzyło, żeby Basia była twoją córką. Już nie wiem, co powiedzieć.
Nic nie mów. Kocham Basię, tak jakby była moją córką. I nic tego nie zmieni. Chcę ją wychowywać z tobą. To co, po krewetce?